Cześć, jak się macie ludziska, nazywam się Weza i zapraszam do gry Cat Mario, czyli Mario Kot. Znacie grę Mario, taka platformówka. Znaczy, jak macie więcej niż, nie wiem, 15 lat, to na pewno będziecie znali taką grę. No, tylko że jesteśmy kotem. No i po prostu, no, taka mała, przyjemna gra. No, pff, co nam może zrobić, nie? No to próbujemy. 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 O, co ja kliknąłem? Oj, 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 oj. Dobra, jesteśmy. Klikamy. Dobra. O. No i po prostu skaczemy i chodzimy, jak to Mario, nie? Tak się rusza. Oj, oj. <laughs> Co to jest? Mogę to kliknąć? Nie odsuwaj się. No, no. No wyżej! Cholera jasna. Te monety w ogóle do czegoś potrzebne są? Tu nie ma żadnego licznika na monety. Dobra. On się ślizga po lodzie. Uj, uj, uj. Ej! O nie, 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 nie! Ty jesteś zły! Ty nie jesteś dobry. Dobra. Tudu! No, muzyka całkiem niezła. A, widzisz, ty. Dobra. O, mogę iść na dół, dobra. Haha. <laughs> Co? Dobra, czyli nie wchodzimy tam. Dobra, lecimy. Papa. Papa. Było blisko, dobrze. Nie, nie ma co się... Pff, to moja wina była. Dobra. Tylko, dobra, jeszcze jedno życie mi zostało, więc nie jest źle. No, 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 no. Dobra, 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 psa, ja, psa, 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 psa. Dobra, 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 dobra. Teraz tylko spadaj, myszka. Nie mogłem podskoczyć! Nie mogłem podskoczyć. To nie była moja wina teraz. Dobra, jestem na zerowym życiu, o ile takie życie istnieje. Hej. Oj, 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 dobra, dobra. O. Dobra. O, teraz mogę, dobra, mogę skoczyć. Dobra. <laughs> Dobrze mnie, gro, trzymasz, dobrze, no to teraz mam minusowe życie, no dobra. Bez problemu, ja sobie daję radę. Tutaj, pss, co mi tu zrobisz? Ty mi możesz zrobić, co ty możesz zrobić, ty powiedz mi. No, o, widzisz. A! No jak to, panie budowiec. Dobra, jeszcze raz. Dobra, ty mi tutaj kupę możesz zrobić, tu skaczesz, ciebie omijam, ty mi skaczesz, ty mi nie możesz skoczyć, ale skaczesz tu. I wcześniej!
Dobra! Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra. Do góry. Tak. Biegnie szybko! Jej! Tak! O! Tak! Oh yeah! Mam małą flagę. Mała flaga. Tak! Mój checkpoint. Dobra. Ej, tam kto... <laughs> Głupia gra. Dobra, ale mamy flagę, to zaczyna się tam... Dobra. Heja. Heja. Wow, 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 wow. Wow. Nie, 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 nie! No. <laughs> Ja tu chcę wejść! No. Serio? Nic się nie stało. Ja to wiedziałem, to moja wina była. Znaczy, co ja wiedziałem? O, mam flagę jeszcze raz, dziękuję. Jesteście naprawdę uprzejmi bardzo. Wow! Ja teraz nie podskoczyłem! Ja nie podskoczyłem. A, tylko 6 razy umarłem. Kto by się przejmował, jak się... Oj, oj, oj! Co tak wysoko skaczesz? Pogięło cię? Nie! To była moja wina. Dobra, muszę spaść. Tu, tu. Oj, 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 oj! Hej, hej, hej! <laughs> Byłem blisko. Byłem blisko. Kto by się przejmował? Ja chcę się przejmować. Przecież to gra taka ps. Do góry! Dobrze, dobrze, dobrze. Oj. Nie wiem, jakoś mnie unosi za wysoko. Ogólnie tak nie powinno być. Dobra, jeszcze raz. Cholera jasna. No. A, widzisz? Widzisz? Nie, nie! No to widzicie? Ja tak wysoko nie podskoczyłem. Pipa, 10 razy umarłem. No widzisz, tutaj tak normalnie wysoko nie skaczę. No i znowu to zrobiłem. Znowu to zrobiłem. Tu, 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 tu. Jeszcze raz. No, no i dobra, no i jest, dobra. Nie! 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 Nie, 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 nie. Dobrze? Dobrze. No, dobra. Nie! Nie, ja to... Ja zapominam. Zapominam. Ludzie patrzą, kurczę, za okna, kogoś gwałcą tutaj, krzyczy, nie, nie. Dobrze, dobrze. Nie! Dobrze. Co ja teraz mam zrobić? Trzeba się... Nie spadnij, nie spadnij. Dobrze, dobrze, teraz tylko muszę tam wszystko. No nie! <laughs> Serio?
Dobra. Kto by myślał? Ja tu dam radę. Pani się nie przejmuje. Dobra, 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 nie! Spadaj, spadaj. Jeszcze kurde spać nie chcę. Ja się zapowietrzyłem, będę miał czkawkę później. Seryjnie, seryjnie mnie wkurzasz. No, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Nie, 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 o! No. A, tu cię mam, kura. Teraz to mi możesz nasikać. Znaczy, napluć. Na dół, jej! Murka. Dobra. O! Co? Pierdolę. Ja cię kurdolę. Dobra, teraz jeszcze raz. Nie, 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 nie. Dobra, tu cię mam. Nie, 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 dobra. I leci ziomek. Ale wy tu... No, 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 bujać. Bujać worki. Whee! Haha, kupa, kupajcie. Ha! Ha! Tu, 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 tu. Co to ma być? Ja już <laughs> przeszedłem już. Nie, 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 dobra, teraz muszę wszystko kuźwa pamiętać jeszcze raz. Nie, nie, nie! Nie, spokojnie, my jesteśmy bardzo, bardzo... No, no złaź! Cholera, jeszcze muszę patrzeć, jak ginę. Nie no, wszystko okej jest. Wszystko jest okej. Whee! Dobrze. Whee! Whee! Uuu. Whee! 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 Gdzie? Gdzie? Ja tu mogę, no. A, za daleko, nie zobaczyłem się, nie zobaczyłem, dobra. Jak ja nie lubię takich gier, co mnie kurde boli w głowie. Jak ja nie lubię takich gier, co mnie... Aaaa!
Aż mnie ręka... Zobaczcie, co mi się z palcem stało. Ah. No i jeszcze raz. Ja to Dobrze, dobrze. Dobrze, no, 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 o tak, o tak, o tak. No, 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 zrób mi kupę, no, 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 co, co, co. Dobre. No, nie mogłem się zawrócić na czas. O, wiedziałem, że tam byli, ale nie mogłem się zawrócić na czas. To moja wina, przepraszam. I na górę, i w dół. I no jasne, no bo co ja mogę zrobić, jak nie tylko na górę, ale jak tylko w dół, bo jak na górę, to tylko się mogę tak się... Oj, oj, oj! Uuu, chciałbyś. Kurde, chciałbyś. Nie! Zapomniałem, zapomniałem, moja pamięć jest do dupy, przepraszam. To moja głowa dla was. Tak ja się... Nie, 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 nie. O, ładnie. Nie! Nie! Coś rozjebie! Tut, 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 tut. Nie no, ja się nie przejmuję. Psz, co, mi taka gra gówno nie zrobi, gówno mi nie zrobi, nie? O, dobrze, o, dobrze, dobrze, teraz tylko podskoczyć, dobrze, dobrze, teraz tylko zrobić tak, i teraz tylko zrobić tak, i teraz zrobić tylko tak, i teraz... Hello! Hej, jak się macie? Ja was przeskoczę. Muszę przeskoczyć przez zamek. Wiem, że muszę przeskoczyć przez to. Łe! A ja już poszedłem. Jeszcze raz. Tu, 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 do góry, do góry. Nie skacz jak wysoko, bo ci się zapruj jajka zrobi. Dobra, dobra, zapalą ci się jajka i będziesz miał. Oj, dobra, i teraz tylko do góry. Teraz tylko w dół i teraz tylko łapiemy pączki, ej pączki. Ej, bułka, bułka. Kuźwa, bułka. Whee! Dobra. Trzeba tylko przeskoczyć, ale to trzeba przeskoczyć tak, żeby... Jak ja to mam przeskoczyć? Może tak. Nie za wcześnie! Dobrze! No nie, no i... Nie, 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 nie. Nie. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Zapierdzielę cię, kocie! Bo jesteś w wielbłądzie, ja, ja.
Co to było? Jaka ta chmurka była straszna. Jak ja się nie boję chmurek. Bo chmurka, co to chmurka? Co mi zrobi? Buzię popatrzy, co będzie. Hej, nie skaczę na